Większość piłkarzy jest zgodna co do tego, że karierę robi się w klubach, a występy w reprezentacji są niesamowitym przywilejem i honorem, dzięki któremu można zapisać się złotymi zgłoskami na kartach futbolu. Część z nich znacznie lepiej radziła sobie i osiągała więcej sukcesów w narodowych barwach. Przyjrzyjmy się pięciu przypadkom. Klasycznym przykładem takiego zawodnika jest Lukas Podolski. Co prawda cała rzesza piłkarzy chciałaby mieć w swoim C V takie osiągnięcia klubowe i liczby jak te wykręcane przez mistrza świata z dwa tysiące czternastego roku, jednak zapewne sam Poldi zdaje sobie sprawę, że w piłce klubowej wycisnął z siebie znacznie mniej niż w reprezentacyjnej. Dość powiedzieć, że najmilej wspominany jest w Kolonii, gdzie największymi sukcesami był awans do Bundesligi i zajęcie w niej dziesiątego miejsca. Wielkie nadzieje wiązano z nim w Bayernie, w którym co prawda wywalczył mistrzostwo Niemiec, jednak indywidualnie zawiódł. W najlepszym okresie w Bawarii w kampanii dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty zdobył zaledwie sześć ligowych trafień. Obiecujący początek miał w Arsenalu. W swoim pierwszym sezonie w Premier League zanotował jedenaście goli i dziesięć asyst. Później było jednak znacznie gorzej, a marazm potwierdził występami w Interze Mediolan. Transfery do Galatasaray i Vissel Kobe były już bardziej formą odcinania kuponów od kariery niż spełnianiem piłkarskich ambicji. Znacznie lepszy i bardziej owocny przebieg miała reprezentacyjna przygoda Podolskiego. Przez długie lata, niezależnie od poczynań w klubie, był jednym z pewniaków Jürgena Klinsmanna i Joachima Löwa. W tym czasie miał wielki wkład w liczne sukcesy naszych zachodnich sąsiadów, a mało który kibic na świecie nie był pod wrażeniem jego lewej nogi podczas oglądania wielkich międzynarodowych turniejów. W narodowych barwach wystąpił sto trzydzieści razy i strzelił czterdzieści dziewięć goli, dzięki czemu zajmuje trzecie miejsce zarówno w rankingu największej liczby występów, jak i najlepszych strzelców w historii reprezentacji Niemiec. Jednym z bohaterów jednej z największych piłkarskich niespodzianek dwudziestego pierwszego wieku był Angelos Charisteas. Napastnik reprezentacji Grecji walnie przyczynił się do zdobycia przez podopiecznych Otto Rehhagela Mistrzostwa Europy w dwa tysiące czwartym roku. Na turnieju strzelił trzy gole, w tym ten najważniejszy, w finale z Portugalią.
I tak na dobrą sprawę wiedza fanów na temat Charisteasa kończy się na tych dokonaniach. Nie ma co się dziwić, bo jego klubowa kariera była dość uboga. Najbardziej udany był dla niego właśnie dwa tysiące czwarty rok, w którym oprócz Mistrzostwa Europy wywalczył również Mistrzostwo i Puchar Niemiec z Werderem Brema. Największym indywidualnym osiągnięciem Greka było zdobycie po dziewięć ligowych bramek w sezonach dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy i dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem dla kolejno Werderu i Feyenoordu Rotterdam. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że znacznie więcej Greków z Euro dwa tysiące cztery mogłoby znaleźć się w tym rankingu, jednak w pamięci kibiców najbardziej zapadają ci, którzy strzelają gole. A te dla piłkarzy z Hellady strzelał przede wszystkim Charisteas. Marzeniem większości piłkarzy spoza starego kontynentu jest kontrakt w dużym europejskim klubie. Najlepszą i najprostszą formą promocji są dla nich Mistrzostwa Świata. Asamoah Gyan wziął w nich udział trzykrotnie. W silnie obsadzonych reprezentacjach Ghany prym wiódł napastnik z numerem trzy na koszulce. To on napędzał niemal każdą ofensywną akcję Czarnych Gwiazd, był przy tym bardzo skuteczny, a jego tańce po strzelonych golach utkwiły w głowach kibiców na całym świecie. Obserwatorzy Mistrzostw Świata i Pucharu Narodów Afryki nie mieli wątpliwości, że powinien dostać szansę w klubie z najwyższej półki. Nigdy jej jednak nie dostał, bo sam o nią nie powalczył. Po naprawdę niezłych sezonach w Udinese, Stade Rennes i Sunderlandzie porzucił ciężką pracę i samodoskonalenie na rzecz łatwego zarobku w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i Chinach, przez co zostanie zapamiętany tylko przez pryzmat gry w reprezentacji. Wykręcił w niej i wciąż kręci bardzo dobre liczby. No i tego karnego z ćwierćfinału Mundialu dwa tysiące dziesięć też nikt mu nie zapomni. Landon Donovan wylądował w Europie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku po Mistrzostwach Świata U siedemnaście. Wyścig po utalentowanego pomocnika wygrał Bayer Leverkusen. W ciągu sześciu lat pobytu w Niemczech w barwach aptekarzy rozegrał tylko siedem oficjalnych meczów, a przez większość czasu obowiązywania kontraktu był wypożyczany do San Jose Earthquakes. W międzyczasie ze znakomitej strony pokazał się na Mistrzostwach Świata dwa tysiące dwa. Reprezentant Stanów Zjednoczonych błyszczał ponadto na boiskach M L S, a w dwa tysiące dziewiątym roku podjął kolejną próbę podbicia Europy. Wypożyczenia z Los Angeles Galaxy do Bayernu Monachium i Evertonu okazały się jednak jedynie stratą czasu. I w jego przypadku wielka reprezentacyjna kariera nie przełożyła się na osiągnięcia klubowe.
Ciekawym przypadkiem jest Gillermo Ochoa. Tym, co prezentował szczególnie na Mistrzostwach Świata dwa tysiące czternaście, zachwycało się pół świata. Komentatorzy nie mogli wyjść z zachwytu po jego Robinsonadach, a kibice googlowali nazwisko Meksykanina i dziwili się, jak to możliwe, że tak znakomity bramkarz nie widnieje na liście płac któregoś z czołowych klubów w Europie. Zawsze byłem i jestem zdania, że większość jego interwencji to bardziej wynik szczęścia i indolencji strzeleckiej przeciwników niż nadprzyrodzonych umiejętności. Najzwyczajniej w świecie często znajdował się w odpowiednim miejscu w odpowiednim czasie. Być może część z interwencji wygląda bardzo widowiskowo, ale tak naprawdę ma mało wspólnego z wielkim kunsztem bramkarskim. Ponad sto występów w narodowych barwach budzi uznanie, jednak klubowi skauci i trenerzy nigdy nie mieli wątpliwości, że to w kadrze zdobywa szczyty swoich możliwości.